Siema, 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 witam serdecznie. Kolejny dzień z masą meczów, więc po raz kolejny lecimy z wyzwaniem od 50 zł do tysiaka. Dzisiaj jest ciekawie, bo będzie kupon na 435 zł. Żeby być ze wszystkim na bieżąco, zapraszam do subskrypcji kanału, można tutaj dorzucić łapę w górę. Dziękuję za każde kliknięcie. Trzy kupony, Sony, ja i Bardep na końcu, bo wczoraj trafił bardzo ładny kupon i od razu stawka wyjściowa zrobiła się naprawdę przyjemna. Zaczynamy na dzisiaj na spokojnie od kuponu Sonego. Sony niezmiennie, siatkówka i hokej. Tutaj mamy dwie propozycje ze stawki wyjściowej 50 zł, bo wczoraj się nie udało, więc 50 zł na 110. Mamy minimum jeden gol Davos w meczu z Genewą, to jest szwajcarska liga hokejowa, pierwsza liga. Davos ma strzelić minimum jednego gola w pierwszej tercji po kursie 1,60 i do tego Radomka Radom ma wygrać minimum trzema punktami pierwszy set, bo to tak jak widzicie jest ten handicap punktowy tylko i wyłącznie na pierwszy set. Tutaj z 50 110, jeżeli wejdzie 110, to oczywiście kolejny kupon będzie ładowany za całą kwotę. Jeżeli chodzi o mój kupon, to wczoraj też noga się podwinęła. Dzisiaj piłka nożna klasycznie 50 zł na stawce, typowo podwojenie, bo tak jak widzicie, no 5 dyszek na 100 zł, dwa typy sobie wybrałem i już Wam powiem, że bardzo podobne typy do Bardepa, więc liczę na to, że jak on wczoraj trafił, to dzisiaj ma też dobrą rzutkę i dzisiaj też będziemy mieli razem dobre typy. Mianowicie, jeżeli chodzi o spotkanie Twente i Besiktaszu, dla mnie może nie jakieś turbo mainstreamowe drużyny, ale mecz naprawdę istotny dla jednych i drugich. Moim zdaniem będzie łupanka, linia 22 fauli w tym meczu jak najbardziej mi odpowiada. Doklejam sobie rzuty rożne w meczu Ajaxu i Galatasaray. No są to dwie ekipy, które grają po prostu ofensywnie. Ofensywnie usposobione drużyny generują te akcje pod bramką przeciwnika, a to często przekłada się na rzuty rożne. Dzisiaj liczę na 9 takich akcji, po których padnie rzut rożny. Na spokojnie 50 zł na stówkę. No i kupon od Bardepa. Jeszcze raz pochwalmy ten wczorajszy kupon na 137 zł i 49 groszy. Dzisiaj oczywiście cała kwota 137 zł i 49 groszy na kuponie. I mamy tak. Kartki w meczu Twente i Besiktaszu. No ja miałem faule. Tu są kartki, więc jakby to się spina. To jest podobne, to się łączy, nie? Będą faule, będą kartki. Jeżeli fauli nie będzie, prawdopodobnie no, nie będzie kartek. Linia 4,5. Do tego zakład na to, że w meczu Ajaxu i Galaty będzie minimum 8 rożnych. I jeszcze jest bet builder na mecz Maccabi z Porto. No Porto ma wygrać, patrząc na te ich ostatnie wyniki. Idzie bardzo podważnie, no ale Porto ma wygrać i nabić minimum 4 rzuty rożne w całym meczu z tego betbuildera 1,80. Łącznie 435 zł na kuponie, jeżeli siądzie, będzie atak na tysiaka na kolejnym kuponie od Bardepa, więc kciuki, pozdro, siema!